Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie na konferencji pomeczowej. W meczu rundy wstępnej Pucharu Polski Podbeskidzie pokonało Stomil Olsztyn 2-0. Na pierwszej części konferencji jest z nami Piotr Zajączkowski, trener Stomilu. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Panie trenerze, proszę o komentarz pomeczowy.
Gratuluję awansu drużynie Krzysztofa Brede. Uważam, że najlepszym piłkarzem meczu był nasz bramkarz, który bronił w niesamowitych sytuacjach. Dwie bramki straciliśmy po stałych fragmentach gry, z czego ubolewam. No niemniej jednak musimy podkreślić, że Podbeskidzie było zdecydowanie lepszym zespołem. Stworzyło sobie bardzo dużo sytuacji. My z kolei daliśmy szansę niektórym młodym zawodnikom, po przerwie też wprowadziliśmy. No jesteśmy na innym etapie, szukamy różnych rozwiązań. Dla nas na pewno liga jest najważniejsza i wyłącznie na tym się skupiamy. Dziękuję.
Witam na drugiej części konferencji. Jest z nami trener Górali Krzysztof Brede. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Panie trenerze, proszę o komentarz pomeczowy.
Przede wszystkim gratulacje dla drużyny, dla całego sztabu i wszystkich ludzi, którzy pomagają w przygotowaniu zespołu do meczów, bo to jest nasza praca, którą wykonujemy i którą wszyscy wspólnie doceniamy, że zespół jest dobrze przygotowany pod każdym względem. Dlatego gratulacje dla wszystkich. Cieszymy się, że odnieśliśmy zwycięstwo tak długo wyczekiwane w oficjalnym meczu w Bielsku. Wiemy, że w tym, że tak nazwę i będę powtarzał to słowo przez dłuższy pewnie jeszcze czas, w tym procesie idziemy w tą stronę, którą sobie założyliśmy i taki mecz jak dzisiaj był właśnie po to, żeby dogrywać te elementy z treningów, dogrywać w oficjalnych meczach, łapać zrozumienie, przeżywać różne emocje, być konsekwentnym, być takim zespołem, który chcielibyśmy wszyscy tutaj oglądać i wierzę, że ten zespół będzie miał ten góralski charakter, będzie mocno walczył, będzie mocno pracował w każdym elemencie, czy to atakowaniu, bronieniu, czy w przejściach, czy przy stałych fragmentach. I bardzo wierzę w tych chłopaków i w to, co robimy wspólnie. I mimo czasami takich trudnych momentów musimy też umieć je przeżyć, umieć je wyciągać wnioski po nich, a przede wszystkim konsekwentnie codziennie pracować i dawać radość, jak tylko możemy, to dawać radość kibicom, bo zasługują na to.
Mimo dzisiaj wtorku kibice się stawili, dopingowali, pomagali i chciałbym, żeby to było właśnie takie jedno ciało. Kibice, ludzie zaangażowani w Podbeskidzie, drużyna, to żeby wszyscy czuli się częścią, każdy, kto dopinguje i pomaga, tak jakby był członkiem tej drużyny takim na żywo, że pomaga właśnie dodać tej dobrej energii drużynie, bo to jest bardzo potrzebne. Wiemy, że przy swoich kibicach zawsze się dobrze gra, bo oni pokazują swoje emocje i my musimy też pokazać emocje na boisku, żeby dostarczyć wrażeń. Także cieszę się, że awansowaliśmy do kolejnej rundy i na pewno doceniam to, że drużyna wieloma już fragmentami grała tak, jakbyśmy chcieli i tak jak pracujemy. I wierzę, że te fragmenty będą powielane w kolejnych meczach, w meczach ligowych i w meczach pucharowych. Dziękuję bardzo.